W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości, zasadzkom złego ducha, bądź naszą obroną. Niech go Bóg pogromić raczy, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu zastępów niebieskich, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Przechodzę do lekcji. Że odsłuchaliście poprzednią katechezę. Jeśli nie, to zawsze możecie do niej wrócić. Dziś druga część naszych rozważań. Zapiszcie temat: Msza święta w czasie epidemii. Bystry człowiek, uważnie słuchający tego, co mówiłem ostatnio, powie: okej, panie Maćku, skoro powiedział pan, że Kościół to ludzie zwołani przez Jezusa, skoro powiedział pan na dodatek, cytując Biblię, że gdzie dwóch lub trzech spotyka się w imię Jezusa, tam Jezus jest pośród nich, skoro powiedział pan, że mogę tworzyć Kościół w domu, to po co chodzić do kościoła rozumianego jako budynek? Dlaczego księża, katecheci, a czasem mama i babcia, poza czasem epidemii, upierali się na to, by w niedzielę jednak chodzić do kościoła? Świetne postawione pytania. Są one nawet bardzo logiczne. Zapytajmy zatem, czy istnieje jakaś okoliczność, która robi różnicę. Może w życiu Kościoła, pisanego wielką literą, który owszem zaczyna się w domu, istnieją jakieś szczególne powody, dla których ludzie jednak chcą być zwołani do Kościoła pisanego małą literą, a rozumianego jako budynek. Zanim odpowiemy sobie na to pytanie, krótka historia zaczerpnięta z książki księdza Zbigniewa Maciejewskiego pod tytułem Jak wierzyć w trudnych czasach. Cytat. Jeden z księży w dwa tysiące pierwszym roku wyjechał do Rosji, do Archangielska, szukając tam potomków katolików, organizując życie parafialne. Dla zrozumienia tej całej historii ważny jest geograficzny kontekst jego pracy. Ów ksiądz przyjeżdżał czasem do Polski, opowiadał o swojej pracy, a polskie parafie wspierały jego duszpasterstwo. Kiedyś w czasie jednej z wizyt opowiadał tak. Gdyby Archangielsk był w Warszawie, to jego najbliższy kolega ksiądz na północy byłby w Sztokholmie, na południu byłby w Budapeszcie, na wschodzie byłby w Mińsku Białoruskim, a na zachodzie w Paryżu. Pracował w takich warunkach i któregoś dnia wybrał się do sąsiedniego miasta, około czterysta kilometrów, na spotkanie z grupą katolików. W czasie tego spotkania do sali, którą wynajęli w jakimś domu kultury, wszedł dziadek opatulony w kożuch i powiedział wszystkim po polsku: Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ksiądz go zapytał, skąd się wzięliście, a co was sprowadza? A dziadek śmiało i konkretnie: ja przyszedł do pierwszej komunii świętej. Ksiądz na to: o nie tak zaraz, najpierw trzeba zdać katechizm. A dziadek na to: a ja zdał. U kogo? Dziadek, a u swego proboszcza.
Przypomnę, Sztokholm, Budapeszt, Mińsk, Paryż, jedyny ksiądz na tysiącach kilometrów kwadratowych, a tu taki tekst. Ksiądz mówi i trzeba do spowiedzi, a dziadek, ja był u swojego proboszcza. Co się okazało? Ów dziadek jako chłopiec przygotowywał się w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym lub tysiąc dziewięćset czterdziestym roku do pierwszej komunii. Zdał katechizm, w sobotę był u spowiedzi, a w nocy z soboty na niedzielę załadowali wszystkich do bydlęcych wagonów i wywieźli na Sybir. Koniec cytatu. Ciekawa historia, prawda? No właśnie. Mężczyzna ten tworzył kościół, choć przez sześćdziesiąt lat nie miał koło siebie budynku kościoła, w którym kapłan celebruje ostatnią wieczerzę, Paschę Jezusa, wypełniając polecenie mistrza, to czyńcie na moją pamiątkę. Mężczyzna ten tworzył kościół, bo przez sześćdziesiąt lat marzył i pragnął, by stanąć przy ołtarzu i przyjąć Jezusa w komunii, by wziąć udział we mszy świętej. Patrząc na powyższą historię, wnioski nasuwają się same. Tym, co trzyma Kościół przy życiu, tym, co trzyma często ludzi przy nadziei, tym, co go scala, co jest źródłem i szczytem przeżywania wiary, jest Eucharystia, msza święta. Eucharystia nie jest czymś, tylko kimś. To sam Jezus Chrystus, który składa się za nas w ofierze i daje życie. Kiedy zatem katecheta, ksiądz czy babcia upierają się na to, by chodzić do kościoła, to dlatego, że msza, która się w nim odbywa, jest realnym, najprawdziwszym spotkaniem z Jezusem, który daje życie. W historii wiele było przypadków, kiedy ze względu na epidemię, prześladowania czy brak księdza na jakimś terytorium, na przykład w Chinach, amazońskiej dżungli, Korei Północnej czy wspomnianej Syberii, chrześcijanie tworzyli kościół, nie mogąc uczestniczyć we mszy świętej. Jednak kościół, kościół istniał i istnieje tam dlatego, że ludzie ci zwołani przez Jezusa są zanurzeni w Eucharystii całego Kościoła. Na przykład, kiedy obecnie wasi księża, ksiądz proboszcz Paweł Kajl czy ksiądz Piotr Drapiewski w zamkniętym ze względu na epidemię kościele celebrują mszę świętą, to czynią to zarówno za was, zamkniętych w domach, jak i za cały Kościół na świecie, Brazylijczyków, Francuzów, Czechów, Wietnamczyków i tak dalej, i tak dalej. Ich celebracja mszy włącza wszystkich zwołanych w imię Jezusa do Kościoła. A zatem, dopóki księża, kapłani odprawiają mszę świętą, Kościół żyje. Nasza sytuacja nawet przy epidemii i tak jest komfortowa. Co chwilę w telewizji lub w internecie ktoś transmituje dla nas relacje ze mszy. Udział w takiej, można powiedzieć, zdalnej mszy jest jak najbardziej ważny. Jest spotkaniem z Jezusem. Mało tego, możemy też przyjąć duchowo komunię świętą.
Podsumowując, tym, co daje życie Kościołowi, który tworzę obecnie w warunkach domowych, jest Eucharystia, Msza Święta. Eucharystia jest celebracją ostatniej wieczerzy, którą Jezus polecił czynić, wypowiadając słowa: to czyńcie na moją pamiątkę. Tworząc Kościół domowy, uczestniczę w mszy świętej online lub w innych mediach i mogę przyjąć komunię świętą w sposób duchowy. Jak tego dokonać? Kiedy widzę na przykład w telewizji, że jest moment komunii, wypowiadam taką modlitwę. Panie Jezu, wierzę, że jesteś obecny w Najświętszym Sakramencie z ciałem, duszą, bóstwem i człowieczeństwem Twoim. Ciebie, Jezu, kocham, za Tobą tęsknię i pragnę Twojej bliskości, ponieważ Ty jesteś moim szczęściem i moim życiem. W tej chwili nie mogę przyjąć Cię sakramentalnie, ale proszę przyjdź do mnie, Jezu, duchowo i mieszkaj we mnie. Przyjdź, mój kochany Jezu, przyjdź i napełnij mnie swoją obecnością. Przyjdź i bądź Panem mojego serca. Uświęć moją duszę i umocnij mnie. Niech będę z Tobą zawsze zjednoczony i niech nic nie odłączy mnie od Twojej miłości. Amen. Kochani, treść tej modlitwy znajduje się w opisie pod filmem. Dziś było dłużej, a zatem spadam już. Siedźcie w domu i do piątku. Pa, pa!